Natomiast ja chciałam faktycznie zobaczyć, czy to jest faktycznie to miejsce, które już ten adres został w internecie podany. I teraz tak, żebyście technicznie to zrozumieli, ale muszę to wam wytłumaczyć. Kiedy stanęłam na wprost, przodem do tej posesji, ja ją z daleka widziałam, ale było tak ciemno, że faktycznie nawet zdjęcie jedno, które spróbowałam wykonać, nie wyszło. I stwierdziłam, może innym razem ja będę na zakupach, będę tędy wracała, spróbuję w dzień i tak dalej. Chowając telefon komórkowy do kieszeni, do kurtki, do prawej kieszeni, w tym momencie, dosłownie w tym momencie, za moimi plecami rozbłysło się wielkie światło. Okrągłe światło, niczym słońce. Tak to wyglądało.
Marchewkowy poblask.
Ciekawość moja wzięła górą, kim jest osoba, która mnie tak oślepia latarką? Zamarła. Wyglądał jak przyczajony tygrys.
Jaką minę masz? O!